Siemano ludziska, z tej strony Awek. To jest Haunt. Taki survival horror. <clears throat> Przepraszam. Haunt jest robiony na <clears throat> podstawie Slendera. Macie na górze tutaj o tu, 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 tu. Tiu, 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 tiu. Stronę. Będzie też ona w opisie. Grę można pobrać za darmo. To jest taka przeróbka Slendermana o wow grafice. Bardzo ładna jest. Ja gram na najwyższych opcjach. I nawet mi nie przycina komputera, co dziwota. Haunt jest taką przeróbką Slendera, jak mówiłem, o lepszej grafice. Slender w tym przypadku chyba nie wiem, jak wygląda, ale grałem przez chwilę i po chwili wyłączyłem grę, bo za bardzo się bałem, ale było po północy. No, to nie dziwcie się. Gram na nobie, ale na gamerze zagramy. Dobra, to grajmy. Nie wiem, czy nie jest za głośno gra i czy mnie nie usłyszycie, to więc przybliżę trochę mikrofon do ust moich. Jesteśmy w Slenderze. W Hauncie. Tak właśnie wygląda. Grafika jest zajebista. Pada deszcz. Mapa, wierzcie mi, ponoć jest ogromna. Grę wziąłem od Revila.pl. Grał tak sobie. Ja sobie trochę podgłośnię w słuchawkach. Kurwa, ja się boję. Tu jest latarka. Do latarki musimy zbierać baterię. Mamy też drugi typ. Tryb UV, tak zwany. Możemy wyłączyć latarkę, możemy włączyć latarkę. Lampę UV. A ja sobie zostawię przy latarce. Na takiej dalszej odległości latarka jest naprawdę dobra. I o co tu chodzi? Po prostu zbieramy kartki w Slenderze. Nie grałem nigdy oczywiście w Slendera. Widziałem tylko filmy, głównie Bunny z Vertezem. Oglądałem ich. Co to jest? Witamy w Green Park. Widzieliście jakiś napis. Ta strzałeczka to my. To jest Green Park. Jakieś zarośla, to jakiś domek. Posążek. Tu szlak wie co. Domek. Drzewko. A to cholera wie, co to jest. Mapa jest chyba... Mapa wygląda na to, że jest olbrzymia. Ścieżki są na szczęście. To jest czyjś samochód. Chyba tego, kogo mam uratować. To jest... Macie tu projekt Hunt, zatrzymajcie sobie, jeśli chcecie przeczytać. Niestety jest wszystko po angielsku. To jest na moje nieszczęście po angielsku. Ja niestety z angielskiego jestem noga. Dobra.
Są baterie. I zdjątko. Fotografia. Na nobie tego nie było właśnie. Widzicie tę fotografię? Nie wiem, co ona jest, od czego ona jest. Biegać też oczywiście możemy. Już się boję. Don't not cross? Dobrze widzę? Cross. Nie przechodź tego? O to chodzi? A jestem takim hardcore, że przejdę. Boże! Kurwa, co to było? Jakieś przeźroczyste gówno. Wow! To chyba Slenderman. To chyba jest ten Slender cały. Ja już się boję. Ja tam widziałem go. Za tym skałą. Się już boję, mówię wam. Przekroczyliśmy tą bramkę. Nie masz odwrotu. No chociaż nie, w sumie jest odwrót, bo mogę się wrócić w każdej chwili. Ale tego nie zrobię. Tu mamy mapę. Green Inn Locum Chapel. Nie wiem, co to znaczy Chapel. Chyba kościół. Tu mamy mapkę. Teen Lake. A, że jezioro. Roads, ścieżki, border. Chyba ogrodzenie chodzi o to. Local fields. Nie wiem, co znaczy. Te park territory. Chodźmy do Green Inn. Pewnie coś tam się ciekawego będzie. Ja oczywiście grałem przez chwilę, ale tak się bałem, że nie wiem. Jak będę krzyczał, to od razu mówię, nie moje. Oglądacie to na własne ryzyko, bo jak się zrzeszczę, to ci, co mają słuchawki, sorry, ale wam... Co właśnie nas bohater mówi, sorry, ale wam współczuję. Bo jak się zrzeszczę, to normalnie nie ma mocnych. Światło? Fotografia. Ja się boję. Nie, po co ja w to gram? Nie, ja się boję, naprawdę.
Tak, creepy. To ma charakter creepy. To ma creepy charakter. To sobie włączę tą latareczkę taką, o. Kurwa, on tam jest! Ja pierdolę! Tam był, za drzwiami. O, co to jest? Co? Dobra. Lol. Jak będzie nam się obraz robił taki szary, to ja spierdalam moment. Nie chcę, żeby mnie to przeźroczyste ścierwo dorwało. Mapa, tyle co wiadomo mi, jest olbrzymia. Ale... Kurwa! Otwiera to szybciej, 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 uciekaj, kurwa! Jest tam gówno to! Ja pierdolę! Spierdalaj! Wypierdalaj! Kurwa mać! Nie, ja stąd spierdalam. Kurwa! Nie, nie, nie. Kurwa mać. Idziemy dalej, przed siebie, byle dalej. To mapka jest. Co to jest? Green, tam nie wracam. Tiny Hill. Jumper. To ten budynek mnie ciekawi, co to jest. To znaczy, nie budynek, nie wiem co to jest. Ale coś dużego w każdym razie. Ja tam nie wracam, zapomnijcie. Zapomnijcie, ja tam nie wrócę. Kurwa, albo wrócę. Ja pierdolę, nie, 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 nie. Jest to tam gówno? Ja pierdolę, nigdy nie grałem w Slendermana, ale w Hunta gram. Nie, ja tam nie wracam, nie, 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 nie. Choć mnie wołami ciągli, to nie wrócę. Uff, Awek, spokojnie, spokojnie, Nazgul. Jesteś Nazgulem, ty się niczego nie boisz. O, zimno mi jest. Kurwa, patrz! Nie! Nie, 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 nie. Odpierdol się coś przeźroczyste gówno. Zmęczył nasz się bohater. Nie wiem, czy to się czego boję. Aha, mamy do tego nie podłazić, bo... Co? Trujące rośliny.
Champel... Pine? Tiny Hill. Do Champelu idę. Co to było? Widzicie to? SOS. Kurwa mać, nie no, znowu to gówno! Wypierdalaj. Sorry za wulgaryzmy, ale jestem strasznie przestraszony. To gówno za mną łazi. No nie, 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 ty głupi Slendermanie. Czy czym ty jesteś? Gówno jakieś. Nie dorwiesz mnie. O nie, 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 nie. Tak łatwo to ja się nie poddam, ci powiem. Światło, światło, światło. Jumper. Przypomina mi się taka gra, Alan Wake. Nie, nie, nie. Kurwa mać! Co za chuj! Ja! Tak mi jest zimno, że ja nie mogę. Wyłączę latarkę. No nie, nie! Kurwa, on tam jest. Chce mnie dorwać. Slenderman jebany. Dobra, skoro on tam jest, to czy ja tam nie pójdę? Czyli muszę iść do tego. Szkoda, że nie mam włączonej kamerki. To by jakbyście zobaczyli moją gębę, to chyba byście, kurczę, byli przestraszeni, jaki jestem przerażony. Uff, chociaż w horrory nigdy nie grałem. Survival. No nie, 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 nie. Gdzieś się kurwa podział, ty. Jebańcu. Gówno. Przeźroczyste. Przeźroczyste gówno jakie. Idę tam do Champelu. Ja pierdolę, jak zginę, to kończę nagranie. No nie, no chyba nie powiedzcie mi, że ich jest dwóch. Fajnie. Zajebiście jest. Czarna woda na odwagę. Może mi się uda kiedyś zagram w amnezję. To będę tam krzyczał, albo w penumbrę od Ursy wezmę. Ja oczywiście jak pozwoli, bo ona ma chyba.
To chyba nazwę, wiecie jak? Avatar wrzeszczy morda. Albo nie, Avatar drze mordę. Powolutku, spokojnie, nigdzie nam się nie śpieszy. I chuj wie, gdzie dojdę, tak? Pobiegnijmy sobie trochę. Super. Super. Jestem w lesie. Jestem kurwa w piździtnym lesie. I znowu on. Kurwa! Nie, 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 nie. Pierdalaj. Zauważyłem jedno, że jak na niego się patrzymy, to on moment przychodzi do nas. Widzicie? Jestem kurwa chuj, jebany. Spierdalam od niego. Kurna mać, nie mam gdzie uciec. Sorry, że tak klnę jak szewc. Ale muszę się odprężyć. Bo jestem kurwa... Mam nerwicę. Po pierwsze wam powiem, dlatego tak nie nagrywam często. I to nerwice nie z pierwszego zdarzenia, bo ta nerwica jest piździtna. I trochę cierpię na niej. Serce mi o mało nie wysiadło ostatnio. Zobaczymy, czy tam jeszcze jest ten głupi Slenderman. Dobra, dał se siana. Bierzmy drugą kartkę. 12 secret. Co to kurwa jest? Jest za nami. Słyszałem. Odpocznij sobie, panie Marianie. Czampel, ja tam nie wrócę. No nie, kurwa, nie, nie, nie. Jebaniec. Jebaniec. Wypierdalaj. Wypierdalaj, powiedziałem. Powiedziałem, wypierdalaj. Dał nam spokój. Jakby tak mógł z zaskoczenia przede mną się opojawić, tak jeb, kurwa. Nie są, ni zą, tu się było. Aaaa! No to wtedy to byłoby ciekawe, a nie jak tak. W Stalkerze Cieniu Czarnobylu to się bardziej bałem, bo kurczę, jak mi snork raz wyleciał. Mister Admirał może to potwierdzić, gadałem z nim wtedy i ten, grałem sobie. Jak kurna się wystrachałem, jak krzykłem, to ponoć go aż uszy bolały. No nie, znowu za nami. Czemu ty się nie możesz przede mną pojawić, ty? Złamana pało. Co to kurwa jest? Kościół? To jest jakiś zarośla. Mogę stąd wyjść? Zamknięte. Baterie.
Zauważyłem jedno, że on w świetle się nie pojawia. Czy tu mogę wejść? Nie mogę wejść. A po co mi ten kluczyk? O właśnie, ten Lokut P. Se przeczytajcie. Zatrzymajcie się. Chyba mnie jebaniec goni. Chyba mnie goni. Aha. Se pobiegłeś? Dobrze, no musisz w tą stronę biec. Ajajajaj. Widzicie? Takie są przeboje ze Slendermanem. Czy w chuj wie co to jest? Jakieś przeźroczyste kurna gówno. Gorszy niż Jaudża. Tak, tak, tak. Wiem, że jesteś za moimi plecami! Wypierdalaj! Won! Apagę! Precz! No już! Teraz zastanawiacie się, co ja kurwa odpierdalam. Przestałem się bać. Prosto na niego biegnę, widzicie? Ale chuj, no. Tak. Ja wolałem znienacka. Gdzie on jest? A tam chuj siedzi. O, jem, para, wa, uciekam od siebie chuju. Tak. Muszę znowu zawracać. No ja pierdzielę, to seria nie ma sensu. Jakieś ogrodzenie, chuj wie co to. O, co? Kurwa, odpierdalaj. Wypierdalaj, wypierdalaj ode mnie, wypierdalaj. Nie boję się, jestem mały chuj. Ale fajny ten efekt jest, jak on nas chce złapać. Znaczy, nas będzie łapał. Gdzie tu jest chociaż wyrwa? W tym popierdzielonym płocie. Ehe, uważaj, bo se przejdziesz. Ja pierdzielę, co to płot bez wyrwy? To nie jest płot. Aha, powąchaj. Dobra. Film, nie wiem, czy ktoś z was oglądał film Dzieci kukurydzy. Ścieżkę. Dokąd nas zaprowadzi? Cholera wie gdzie. O, przepraszam najmocniej. Ty, Slenderman. Gdziekolwiek się pojawisz, ja się ciebie nie boję już. Przestraszyłeś mnie chyba parę minut. Straszyłeś mnie. Naprawdę? Naprawdę?
Aha. Weź się odpierdol, głupi Slendermanie. Naprawdę? Koło myja. No to ja jestem tu, koło tego posążku. To musiałbym biec przez... Dobra, daj sobie spokój, nie trzesz mi to słuchawek. Patelitki mi zepsujesz. Kurna, drzewa, drzewa, pierdolę. Slendermana bym się bardziej bał. Tylko oryginalnego, kurna, zaplątałem się. Mu! Co to? Bóg graficzny? Bóg wie. Gdzie ja jestem? Szlak wie. A wy to cioto. Już widzę, kurna, a wy ty nie umiesz wytrzeć mordy porządnie. Kurwa, wypierdalaj, guj Slendermanie. A też miałem, o. Temat mi brakuje, to sobie temat zaraz teraz znalazłem. Bunny i Vertez. O, sobie jakąś ścieżynkę znalazłem. Bunny i Vertez nakręcali serię ze Slendermana i lubili jakoś tam robić tę serię. Ja nienawidzę już horrorów. I coś widzę przed sobą, jakąś kurna maszkarne kształty i prawdopodobnie będzie tam ten przeźroczyste to gówno. Albo... Naprawdę? Myślałem, że to zamek. Jakaś ścieżynka, czy to co to? O. Fajnie, szukajcie, znajdziecie. Ty... Nie wiem, do czego to służy, ale baterie są. A baterie nie wiem do cholery mi po co. Oj, oj. Czy ja go widziałem tam na dole? Tak, panie awatarze. Awek, widziałeś go na dole. Kurwa, jest zajebiście. Pamiętam jeszcze jakieś tu, jak grałem. Była tu jeszcze jakaś lokacja. Zapiszę się jeszcze raz. Takie maszynopisy. Kurwa! Nie, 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 nie. Wypierdalaj! Nie, zostaw mnie! Wypierdalaj! Wypierdalaj! Wypierdalaj!
Aha, fajnie. Tak właśnie Awek kończy serię tą. Śmiercią. To był Hunt. Dziękuję wam za uwagę. To był Hunt. Dzięki. Siemanara, pa. A, i jak chcecie, dajcie mi znać, czy chcecie Slendermana, to może skombinuję go skądś, albo grę Paranormal. Czy chcecie? Napiszcie mi to w komentarzach pod tym filmem. Czy chcecie? Tak, chcemy, tak chcę Paranormal, tak chcę Slendermana z dodatkami. Nie ma sprawy, ja mogę skombinować skądś. Proszę bardzo. Dla was mówił Avatar, grał dla was Avatar i zmontuję dla was Avatar. No to do zobaczenia, do usłyszenia, siemanara, pa.